Szanowni Państwo, w ostatnim czasie coraz głośniej jest o opiece naprzemiennej, zwanej także pieczą naprzemienną, opieką równoważną. Wielu rodziców upatruje w niej najlepszego, modelowego rozwiązania sytuacji prawnej dziecka po rozwodzie lub rozpadzie nieformalnego związku. Niewiele osób zdaje sobie jednak sprawę, że w polskim systemie prawnym brak jest szczegółowych rozwiązań dotyczących opieki naprzemiennej. System pieczy naprzemiennej cechuje się tym, że dziecko przebywa w powtarzających się okresach czasu z każdym z rodziców. To jest na przykład tydzień u mamy, tydzień u taty, zgodnie z ustalonym wcześniej harmonogramem. Nie istnieją ustawowe przesłanki ustanowienia pieczy naprzemiennej, niemniej jednak wydane przez sąd orzeczenie musi być zgodne z dobrem dziecka. Sąd bierze również pod uwagę takie kryterium jak wiek dziecka, więź emocjonalna łącząca dziecko z każdym z rodziców, odległość od miejsca zamieszkania każdego z rodziców, ewentualnie odległość od placówki oświatowej, a miejscem zamieszkania jednego z rodziców. Nierzadko znaczenie ma również chęć współpracy każdego rodzica w sprawach dotyczących dziecka. W wielu krajach system ten sprawdza się. Z badań przeprowadzonych w krajach skandynawskich wynika, że system ten ogranicza wystąpienie nieprawidłowości w rozwoju emocjonalnym dziecka, zapewnia lepsze samopoczucie zarówno dzieci, jak i rodziców. Polskie sądy niestety niechętnie stosują system pieczy naprzemiennej, zwłaszcza w przypadku braku porozumienia rodzicielskiego. W mojej ocenie system pieczy naprzemiennej jest najmniej konfliktogennym sposobem wykonywania odpowiedzialności rodzicielskiej. Zapewnia każdemu z rodziców równy, realny udział w życiu dziecka. Adwokat – najlepszy wybór.